Witajcie, moi drodzy, w odcinku specjalnym. Mamy poniedziałek, 7:50 i wyruszamy na akcję ABS. ABS. Problem polega na tym, że się popsuł modulator i muszę jechać po nowy. A następnie chłopaki wymienią. Trzeba jechać załadować. Jeszcze jadę zaprowadzić wtedy auto na granicę. Taki plan jest na dziś. O cholera jasna, tutaj przejść teraz. Tam jest budowa. Tutaj jest rozjechane jak z trzy dupy. Ale chyba jeszcze jest w miarę zmarznięte. Daliśmy radę. Idziemy na halku i zobaczymy, co tu się dzieje od samego rana. A więc właśnie wszystko wiemy. Idziemy do Solca Kujawskiego po modulator. Chociaż to, że po modulator, to już wspominałem. Mamy jakieś, no, 35 minut drogi. Pierwsze oznaki tego nowego życia wiosennego się pojawiają w końcu, bo to ile można. Jesteśmy na miejscu w hurtowni Autos, bo wyleciało mi z głowy, to jest hurtownia Autos. I rachuciach, i wracamy. Mamy to. Nie takie małe to wcale. Myślałem w sumie, że modulator to takie jak ręka. Chociaż kurwa wielkość tego w środku wcale nie musi być wielkości kartonu. No ale nieważne. Jedziemy aktualnie drogą krajową S10. A, S10 to dopiero będzie. Na razie to jest droga krajowa numer 10, ale już są wycinane tutaj wszelkie lasy pod to, aby powstała właśnie S10. Tu właśnie pracuje jeden harvester, ale to takie mniejsze. Do takiej przecinki trzebieży. <clears throat> Kurde, gardło mi siada. Forwarder to jest właśnie to, co zbiera drewno, a harvester to ta większa maszyna do wycinania. I właśnie tak kładzie drzewa. Jak to się nazywa? Na szlaku. Na szlaku kładzie drewna. Wycina. Tutaj właśnie też możemy zaobserwować mniejszego harvestera podczas wycinki. I tak to właśnie działa. O, a tutaj po prostu forwarder zbiera to na szlaku. Chcecie zobaczyć to z bliska? Nie ma problemu. Obiecuję to już tak długo, że pewnie chuj kładziecie na to, co mówię już, ale kiedyś wam to pokażę na pewno. Aha, i tak w ogóle to dzisiaj mamy wtorek, a nie poniedziałek. Także nie wiem, co mi się tam ubzdurało. Kurde, jakoś tak wyszło, że tak było, że to po prostu poniedziałek, a to jest wtorek, a dostaniecie ten materiał w środę. Cholera jasna, trzeba zwolnić, bo zaraz będę na komisariacie, czy dojedziemy. Nie spojrzałem, że nie ma paliwa, ale dojedziemy, już nie ma daleko.
Nie ma daleko, mój kolego. Shell. 6,67. Prędzej jest stacja Sajdak i paliwo było po 6,15. Teraz pytanie, czy to są takie marże, różnice marży, jakość paliwa, czy właśnie, czy co? Ja tankowałem na Sajdaku, jeździłem na tym. No i ludzie też jeżdżą, no. No i o co tu chodzi? Gdzie, skąd ta różnica? Zasięg 0, poziom płynu do spryskiwaczy 0. Kurwa, jak młody, żem wyjechał, nie? Jak ostatni młody wyjeżdżający w swoją pierwszą trasę, ale się udało. Dojechałem. No jeszcze nie. Jeszcze kawałek. Cały urok tego mieszkania na wsi to są właśnie te drogi. Te kureskie drogi, które latem są ładne, szutrowe, piękne. A żeby się chciało strzelić ze sprzęgiełka i polecieć bokiem w co drugim zakręcie. Ale w okresie tutaj letnio-jesienno-zimowym no to jest nie do utrzymania miejscami, bo na przykład tak jak tu jest ładnie i się nie rozjeżdża, ale to są naprawdę tony, dziesiątki, setki ton podkładu na tą drogę, który i tak co roku się zmienia w jedno wielkie gówno. No ale to takie uroki tego wszystkiego właśnie są. A czemu nie tankowałem? No bo tu jest paliwo, tu się tankuje. A nie gdzieś tam. Pacjentem jest babcia, stara wersja Scanii jeszcze, ale Crow Edition. Ma wszystko, czego potrzeba, co mają nowe auta, więc to, czy ona jest nowa, czy stara, to kwestia podejścia tylko. Otwórzmy to, bo w sumie tego nie otwierałem. Potrzebuję nóż. Jest i nóż, tniemy. Trudno, co ma być, to będzie. Autos przyjmie wszystko wszędzie. Czy kwuch i benzy i tralala. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. I tak mówiłem, karton nie jest adekwatny do wielkości, aczkolwiek no małe i tak nie jest. Jakby to sensownie otworzyć, to trzeba ładnie, starać się ładnie raczej. A to kurwa, chuja ładnie wyszło. I tak to właśnie wygląda. Modulator ABS do naczepy. Naczepa Ramik 5.7 Hemi. Tu się ktoś pytał, bo już gdzieś wystąpił na filmie. Samochód jako taki. Fajnie wygląda. Fajny, ale do jeżdżenia ciężki. Byłem coś zjeść, ale tego dziada trzeba przestawić stąd i tak. Są tu kluczyki? Nie wiadomo.
Co? Trzeba przestawić, bo tu trzeba podjechać pod AdBlue. Pull up, pull up, uwaga brzoza, pull up. Gdzie by go tu ustawić? Tam, może bąka skręcimy. O, piszczy mocno. Ale wypierdolić tu w coś to nie problem. W tym to jesteśmy nieźli akurat. Jako tako ryczy. Naprawa wstępnie naprawiona. No jeszcze tankujemy, musimy jechać załadować, oclić i wtedy udać się szybko jeszcze do chłopaków, żeby jak to zrobili, to zrobili. Zaktualizowali program co do nowego tego, czego, sterownika, chuj wie, nie pamiętam. Kingspan. Kingspan to może być twoja reklama. Morale spadają. <clears throat> Na dół. Niestety zaczął padać deszcz. A załadunek z racji kurwa tego, jakie to są ładunki, ja pierdolę. Jeszcze za mało. Dalej, dalej, bo to chłodzone jest AdBlue. Z racji ładunku, no to ładowane jest na dworze. Więc przestało padać. To już przestaję narzekać w sumie. Jesteśmy już po pierwszym załadunku, ale musimy jechać jeszcze na drugie miejsce. Dorzucić dwa takie elementy i będziemy jechać clić to. Oclić towar i... A i wtedy jeszcze trzeba jechać ogarnąć naczepę. Wtedy dopiero można jechać. O, niestety, transport to jest przygoda. Przygoda czasami, kurde, bez szczęśliwego zakończenia. Czasami z akceptowalnym. Stan dróg dojazdowych do firmy no jest opłakany miejscami, nie? Co tu dużo powiedzieć? Czy coś z tym idzie zrobić? Teraz może niekoniecznie, ale kurwa w tym miejscu jest tyle firm, że szłoby to wysypać jakimś kamieniem coś, nie wiem, no już tyle pomijając, że to jest na terenie bagien i tu po lewej i prawej stronie to są tereny podmokłe, więc to w ogóle jest ciekawy temat, nie? Ale no taka <coughs> wizytówka jako dojazd jest kurwa No tu nie widać, wy tego nie widzicie, to wydaje się, że to jest dziurka. Ale ja tu naprawdę kiedyś urwałem sobie te, jak to się nazywa, dolne spoilery, no. Plastiki. 16:49. Wyjeżdżamy. Pracowali do 16. Powiedzieć, że chłopaki zostali tak sami z siebie, to dużo powiedzieć, ale no na pewno nie są niezadowoleni z tego powodu. Drugi oddział celny, właśnie tam zmierzamy. W sumie zmierzamy do agencji Rekop. No mogę mówić, agencja to agencja. <coughs> Jest ich kurwa wiele. Kiedyś można było stanąć, biec do tego Rekopu i clić, ale nie będę mówił, jakie pomysły się tu natworzyli z biegiem czasu. I teraz już niestety <laughs> trzeba wjeżdżać do panów celników, pobierać od nich bilet i na 8 różnych powodów udowodnić, że tu jesteś.
Jesteś na miejscu.
Tak podsumuję to. W urzędzie KAS, Krajowej Administracji Skarbowej, celno-skarbowym, muszę im produkować mydło, dolewać wody, bo kurwa nie ma jak rąk umyć. Ach, za mało. Za mało konfiskują. Zaraz pójdziemy pooglądać. Jak widać w szafce możemy znaleźć tutaj wszystkie skonfiskowane gatunki zagrożone, które zostały nielegalnie wwiezione do naszego kraju, bo ta piękna służba celno-skarbowa zajmuje się właśnie ochroną przyrody. Zazwyczaj to jest ich główne zadanie tutaj i oni właśnie, oni to są animals, animals. Dokumenty oclone, podbite. Strażnik, który podbija, to ładnie se siedział na stróżówce celno-skarbowej, 50 cent na głośnikach. No są dobre chłopaki, tylko trochę za bardzo sznykrają mnie. Bye bye. To są tak zwane punkty newralgiczne, gdzie mimo wszystko ktoś się wydaje w porządku, ale lepiej przebywać z nim tyle, ile potrzeba i ani sekundy dłużej. I jak najszybciej trzeba się ulotnić z tych miejsc jak najdalej. To są właśnie wszelkiego maści agencji celne, granice różnego rodzaju. Wszędzie tam, gdzie jest gorąco, to parzy. Niby skręcając w lewo na Solec Kujawski będzie stał gdzieś tutaj elektromechanik, czy zwał jak zwał, człowiek, który ma ogarnąć tutaj <coughs> wszystkie sterowniki do tego busem. O, stoi, stoi, stoi. Damy radę? Musimy. A też nie za szybko, bo wieziemy dosyć wysoki towar.
Stoi. Jedzie, wyjeżdża. I to jest właśnie to, nie? To nie jest, chodzi o to, żeby stać i tłumaczyć, tylko chodzi o to, żeby wyjechać, pokazać, załatwić i ruszać w trasę, bo i tak już jest praktycznie dzień opóźnienia na tym. Jakiś test na koła musi być wykonany każdym osobno, musi być w powietrzu. Przedostatnia, nie, druga oś i ostatnia. A to stary. Z tego były ściągnięte sterowniki, tak? A też nie będę głupot gadał. W końcu się udało. 22. Wyjechaliśmy, mamy wszystko zrobione. Koniec, <laughs> wszystko zrobione. Możemy jechać. Koniec końców okazało się, że jeszcze gdzieś w ferworze pracy, prawdopodobnie porannej, został uszkodzony kabel od ABS-u, który po prostu wyrzucał ciągle, że błąd, nie ma kontaktu z samochodem, z kontrolkami i nie szło tego zsynchronizować w żaden sposób, rozpocząć synchronizacji, no bo nie zezwalał program na to bez tej łączności z tą kontrolką od ABS-u, z tą jedną kontrolką. Nie było tak, że nie było w ogóle łączności. Z tą jedna żyła gdzieś odpowiednia za to została gdzieś złamana. No życie. Kabel jest puszczony bokiem na tą trasę. No ale to jest właśnie rozwiązywanie problemów. Transport to są problemy, a problemy trzeba rozwiązywać. No i transport to jest właśnie transport. Zaczęliśmy pracę o 7:00, praktycznie jak wstałem. Gdzieś potem zacząłem coś robić. Zdiagnozowanie, zakup części, wymiana, ogarnięcie, załadowanie, oclenie, dokończenie ogarnięcia. I no i trzeba dojechać, tam trzeba wrócić i tak właśnie wygląda praca w transporcie. Nie wygląda, ja bo źle ja powiem, bo ktoś powie zaraz, że tak nie wygląda. Faktycznie tak nie wygląda, ale tak wygląda transport od kulis, od tych kulis przedsiębiorcy niż kierowcy. Oczywiście to nie jest mój transport, to jest transport mojego przyjaciela, sąsiada, kolegi z ławki, ale no gdzieś od samego pomysłu do, no kurwa, walki z tym wszystkim, no to gdzieś robiliśmy to wspólnie, także no ja też nie robię tego na siłę, nikt mi tego nie każe robić, ja po prostu to lubię i no i tak to wygląda od kulis. Czy co? Czy nagrywamy trasę dalej? No co? No nie nagrywamy trasy dalej, no wyprowadzam na granicę, wracam. Historia zatacza koło, nowy dzień, nowe wyzwania. A tymczasem dziękuję wam, że byliście z nami w tym odcinku, bo tak naprawdę zaangażowanych tu było oj, dużo osób, ale ja naprawdę tylko, żeby to miało ręce i nogi, nagrywam jakieś wyrywki, tak naprawdę minie cała doba praktycznie, a filmik będzie miał parę minut, ale dziękuję, pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka.